Oczywiście jednak podstawowe kryterium to jakość obrazu, a tej naprawdę trudno cokolwiek zarzucić. Ilość detali, jak przystało na cztery K, jest bardzo dobra. Samą wysoką rozdzielczość, poza wyświetlaniem na ekranach cztery K, można także wykorzystać do powiększania obrazu w przypadku zmniejszenia do Full H D. Tak samo zapas rozdzielczości może się przydać przy stabilizacji. Zmniejszając ją, uzyskujemy także więcej informacji o kolorze danego piksela i zwiększamy ogólną ostrość obrazu. Nawet jeśli zdecydujemy się jednak korzystać tylko z Full H D, to nadal uzyskujemy świetne i szczegółowe obrazy bogate w detal. Dynamika tonalna także pomaga, a dodatkowe nastawy krzywej czy inne funkcje rozszerzające zakres dają nam mnóstwo informacji, które możemy w postprodukcji wykorzystywać. Dużym atutem jest wspomniany przeze mnie tryb dziewięćdziesięciu sześciu klatek, który może być przydatny w bardzo wielu sytuacjach i sprawi, że nasze filmy będą jeszcze ciekawsze. Dzięki temu, że mamy do czynienia z aparatem z wymienną optyką, a w dodatku z konstrukcją bezlusterkową, możemy podpinać do niego niemal dowolny obiektyw. Mnogość adapterów, także z soczewkami redukującymi ogniskowe, daje nam dostęp do ogromnej gamy obiektywów. Rozmiar matrycy pozwoli nam już cieszyć się niemal filmową głębią ostrości lub zmianą perspektywy. Łatwość sterowania, szybkość działania, jakość obrazu i mnogość ustawień czynią ten aparat niemal pełnoprawną kamerą i jest to urządzenie godne polecenia każdemu zaawansowanemu amatorowi czy profesjonaliście.